Trzy, cztery, start!
Witamy w dziewiątym odcinku programu Twoje pięć minut w Hiszpanii, w którym uczestnicy rywalizują o miano najlepszego influencera. Stawka jest wielka, bo dzięki partnerowi programu, czyli Dooti Donuts, nagrodą jest sto tysięcy złotych
Klamoty, pik, klamoty. No co ty na to mały, chciałbyś te bibały? No co ty, co ty, dotknijmy klamoty. No co ty na to mały, pragniesz.
i wieloletni kontrakt z ekipą dla zwycięzcy programu. A wy pamiętajcie, by subskrybować ten kanał, żeby nie ominąć żadnego odcinka Twoje pięć minut.
Moi drodzy, więc kolejny dzień przed nami i ja w związku z tym chciałem oczywiście zaprosić naszych kolejnych gości.
Kasia Bożek oraz Kinga Banaś,
Kurwa. Yy, czyli jako specjalistka, influencerka, czyli taki doświadczony influencer, co już z nie... Kinga Banaś? Dziwne, dziwne. Znaczy, dla mnie to już dziwne było zapraszanie jako takich specjalistów ludzi z Gen Z. Ale no, tutaj to jeszcze jest ostrzej, nie? Czyli dzisiaj dziewczyna, która była w takim programie, ale odpadła, powiem wam, jak wygrać. Zapraszamy, Kinga Banaś. <laughs> Nie ma to sensu według mnie, nie? Bo co ona ma im doradzić? Przecież odpadła. Sama też przecież nie, zdoby, nie zdobyła jakiejś publiczności. No dziwne, dziwne.
dwudziestoczteroletnia youtuberka i dwudziestojednoletnia influencerka. Kasia swoją popularność zdobyła, będąc jedną z pierwszych ekipowiczek. Natomiast Kinga dzięki wystąpieniu w pierwszej edycji Twoje pięć minut dotarła do szerszej publiki. Obecnie dziewczyny mieszkają razem, tworząc swój własny projekt, co przynosi im ogromne zasięgi.
Przede wszystkim ja właśnie chciałabym wam o tym powiedzieć, że nawet jeżeli tutaj wam się nie uda, no bo wiadomo, że wszystkim wam się nie, nie uda, to jakby to nie jest zamknięta droga. Nie warto się załamywać, tylko właśnie iść po swoje, jeżeli jesteście tego pewni.
Dzisiejszymi gośćmi jest Kinia i Kasia. W sumie też się mega cieszę, dlatego że Kinia przegrała twoje pięć minut jeden, ale działa tutaj cały czas z ekipą, właśnie z Kasią.
I nie ma co robić nic na siłę, jeżeli wiecie, że na przykład
Czyli jaki jest z tego wniosek, nie? Jak odpadasz, zrób wszystko, żeby ktoś z ekipy cię polubił. Żeby cię zaprosili do mieszkania wspólnego. <laughs> To jest sposób na wybicie, nie? Jakie to jest dziwne. Uważam, że Friz akurat mógł wybrać, bo Budda był na przykład ciekawym gościem, nie? A kogo on jeszcze miał?
Reszta to chyba już byli jego ludzie, czy nie? Jeszcze był jakiś taki. Nie Dawid Jasper, tylko coś chyba te... Jawor.
Pięć złotych.
Jawor jeszcze był, to on też nie jest od Friza.
Kurczę, nie czujecie za bardzo vibe'u, ale w sumie to się opłaca, to, to się, to się, to nie warto. Lepiej yy, naprawdę
Ale no na przykład ty Genzie, co zapraszał swoich, no to ma to sens, nie?
Pięć złotych.
No bo ta, ta osoba, która wygra, ma z nimi współpracować, ale ta Kinga Banaś, to ja nie rozumiem tego.
spokojniej na głowie yy, wam po prostu przyszłościowo nawet patrząc, yy, że odpuścić.
A, jeszcze Żugajka była, no. A, i, i, i Zdrójkowski.
Odpuścić.
Wszyscy uczestnicy, którzy przeszli do drugiego etapu programu Twoje pięć minut w Hiszpanii, dostali pełną zgodę na publikację treści na ich social media.
Pełną zgodę.
Więc możecie ich śledzić już teraz, a znajdziecie ich pod tymi linkami, które również są w opisie tego filmu. Tymczasem dziewczyny
Ja jedyne, jedyne osoby, które śledzę, to są siostry Buczek. I one na przykład nagrały TikToka. Bardzo śmiesznie, śmiałem się do rozpuku. Tylko czy ja znajdę tego TikToka? Yy. O, tutaj nie wiem, o co chodzi. Nie wiem. Zuzia Włodarczyk, witamy wśród wilków. A U. Eee. Ej, to śmieszne. Pokażę wam. To śmieszne według mnie. Jak to się robi? Ekran pełny.
Excuse me?
Yes.
Can one of you guys hold my phone so I can make a quick TikTok?
Sure.
Oh my gosh, thank you so much, you kind soul. It's already recording and ready to go. Hold on, I gotta fix my shoe. Oh, oh, ah, ah, ah. <laughs> I'm just kidding, I was kidding.
Dla mnie śmieszne. Mm, co ja chciałem wam pokazać? Mm, a, siostry Buczek. Że to jest niesamowite, nie? Że one są tak po programie, a dalej nie potrafią nawet TikToka nagrać w rytm. Żeby to się kleił dźwięk z, z obrazem, nie? I że w nich jest coś takiego, że aż człowiek, że to się w głowie nie mieści. Przynajmniej mi.
Dziewczyny przeszły do kolejnego tematu.
E, a nie było takiej osoby chyba jako gość jak ja, bo ja nie jestem dominatorem, jeżeli chodzi o charakter w filmach. I ja zawsze wolałam być tłem, a mimo wszystko jestem tym youtuberem, jestem influencerem i chciałam wam też przekazać, że ja właśnie lepiej się czuję jako tło. Właściwie jakbym miała wybrać, czy chcę prowadzić odcinek, czy być tłem, to ja lepiej się czuję jako tło mimo wszystko, a jestem youtuberem i mam swój kanał i jakoś sobie daję radę.
Fajnie, że jest tutaj Kasia, jest bardzo fajnym gościem, miałam z nią chwileczkę, pogadałyśmy sobie same i wydaje się być bardzo miła i taka naprawdę wspierająca na duchu.
Tak, teraz jak już po tych kilku odcinkach, no tego ostatniego nie oglądałem, no to ona się wydaje taka, taka chyba natura, naturalna. Jako taka najbardziej, nie? Ta Maja. Pewnie później jeszcze tego Oliwiera zaproszą, że chodź, chodź, dzieci się będą cieszyć, że mają wpływ. I, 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 i gitara, nie? I, i jazda dalej.
W sumie wydaje mi się, że Kinga i Kasia bardzo pasują do siebie vibe'em. Obie, obie są takie bardzo ciepłe.
Nie mam czegoś takiego, że jak ktoś mi powie, żebym zrobiła coś lepiej, to ja chcę mu pokazać, że umiem to zrobić, tylko właśnie się bardziej zamykam w sobie. Którym to przychodzi od razu, na przykład Przemek Pro, a ja na przykład dzień wcześniej muszę mieć rozpisane na kartce.
Czyli przygotowujesz się po prostu.
Ja się przygotowuję po prostu, co chcę powiedzieć.
Czyli u ciebie więcej jest przygotowania przed, żeby później nie być zaskoczonym w trakcie czymś, co, co, czego, czego nie, nie, nie wymyśliłaś.
Tak. Nie umiem na freestylu tego zrobić. Tak. Zazwyczaj po prostu siedzę, jak mam jakiś ważny odcinek, to siedzę dzień wcześniej i na kartce wszystko po kolei.
Cieszę się, tak w sumie poczułam, e, że Kasia niektóre rzeczy pod- ma podobne do mnie. Na przykład z tym, że nie rozumie żartów, ja też tak mam. Właśnie a propos tych żartów, co nie, nie rozumiesz, ja też tak mam.
Mhm.
<laughs> Kurwa, jaki montaż. <laughs> Ja pierdolę. <laughs>
Co wtedy robisz?
Znaczy, że nie zrozumiesz żartu?
No.
Nie, mi się wydaje, że mogli wybrać albo to, jak mówi na setce, albo jak mówi tutaj na kanapie, nie? Bo teraz to, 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 teraz to, to był taki montaż jak z trudnych spraw, czyli na przykład Zbyszek, zaskoczyłeś mnie tymi kwiatami. I nagle setka, Zbyszek, Zbyszek zaskoczył mnie tymi kwiatami. <laughs> To jest kurwa jakiś identyczny case.
Ale to
O, <laughs> się zaśmiali.
To jest koniec.
jest fajne, nie? To też może być fajne.
Jakby nie ma dalej już.
To można obrócić, to można obrócić fajnie, ale...
Gorzej jak ktoś ci wytłumaczy żart, a ty dalej nie rozumiesz.
<laughs>
I wtedy musisz uznać, że okej, a i tak nie wiesz, o co chodzi.
No.
Po zakończonej rozmowie przenieśliśmy się do dzisiejszej konkurencji.
Dobrze, moi drodzy, więc w dzisiejszym odcinku będziecie mieli zadanie, które jest w sumie bardzo proste. Kto ostatni wyjdzie z basenu, wygrywa. Ej, zarobiście! Pola, jak myślisz, kto wygra?
A Pola się boi wody?
Tak.
No.
A, okej.
A z którego basenu?
No właśnie, z którego basenu to jest ważne?
Pola to ma taką kurwa loterię, nie? Nie wiadomo jaki odcinek się wylosuje. Czy, czy ona wstaje rano i Właśnie, to ona może w kratkę. Raz się umyje, raz się nie umyje, bo już było tak, że był jakiś odcinek, że się bała wody, później się nie bała, yy, pewnie się kilka razy przeplatało, jak ja nie oglądałem. Teraz akurat trafiło, że się bo- boi, nie? To tak wyszło kurwa niefortunnie, bo akurat dzisiaj mają w basenie odcinek. Się wylosowało kur- trudne.
Żeby wam zrobić troszkę lepiej, będzie to basen w domu.
A, jest, a jak ona świetnie gra, nie? Że ona, ona się przez y, jakieś już dziesięć sekund trzyma, że o Boże, woda. <laughs> Ona się wydawała mega spoko na początku, ale... O kurwa.
Proste. Kto ostatni wyjdzie z basenu, wy...
A, ale nie, ona... Ona zareagowała jeszcze zanim się dowiedziała. Ej, to już w ogóle, to ona trochę taki jest Nostradamus.
Zakończonej rozmowie przenieśliśmy się do dzisiejszej konkurencji.
Dobrze, moi drodzy, więc w dzisiejszym odcinku będziecie mieli zadanie, które jest w sumie bardzo proste. Kto ostatni
Kto ostatni? Nie? I ona już, ona już jest załamana. Bo on jeszcze nie powiedział woda. On tylko powiedział kto ostatni. Widzicie? Ona jednak y, jest z przyszłości chyba. <laughs> Przewiduję. Tak, czyli prawda jest inna. Że oni, mimo że chujowe mają reakcję, to oni i tak to dublowali tą scenę, nie? Czyli oni na początku pewnie w ogóle nie zareagowali i on mówi, ej, to jeszcze raz, to Pola, ty się załam, ty zrób to. Tylko że oni nie w czas, bo są nowi, jeszcze nie wiedzą, o co chodzi. Kurwa, jakie to dziwne jest. I zobaczcie, zatrzymaliśmy w momencie, kiedy on powiedział, kto ostatni, ale już są reakcje. Ta robi wow! Podoba jej się. Ten też wow! Ta jest załamana. Ten też już ojej. Wydaje się, że tutaj w miarę naturalnie to tylko ta siostra Buczek. Bo ona jeszcze nie wie, jakie jest zadanie, nie?
Bardzo proste. Kto ostatni wyjdzie
Kto ostatni wyjdzie, on już... U, dziwni, dziwni ludzie.
z basenu, wygrywa.
O, i dopiero teraz Buczek. O, nie? Okej, a oni za wcześnie. Nie, chujnia.
Pola, jak myślisz, kto wygra?
Pola się boi wody?
Tak.
No.
A, okej.
A z którego basenu?
No właśnie, z którego basenu to jest ważne, żeby wam zrobić troszkę lepiej, będzie to basen w domu odrzutków, który jest podgrzewany, jest tam ciepła woda.
O,
O, super. A można... Mamy możliwość się pokazać z jak najlepszej strony. Ja dostaję odcinek, którego najbardziej się bałam w całym programie i boję się, że przez to będę miała zamkniętą drogę do pokazania jak najlepszej wersji
O, dobra, tutaj y, szefowa coś powie. Nie bój się, Pola.
siebie. I co?
Możesz nawet przekuć to, że się boisz właśnie w content dla ludzi.
No, wiem.
To jest
Wow.
Wiem.
Ale weź sobie to tak, że to jakby pokaż
No wiem, będę próbować. Kto, prób... Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Dokładnie.
Wszyscy uczestnicy pojechali do drugiego domu, by zacząć swoje zadanie w basenie.
Dzisiaj mamy konkurencję w basenie. Kto najdłużej w nim wytrzyma, wygrywa tysiąc złotych, także jest się o co bić.
Co prawda będziecie raczej y, rywalizować solo w basenie, a na samym początku będzie y, drużynowa konkurencja, w związku z tym...
Yy, nie mogę już, yy, mimo że masz urodziny, no ale kurwa, widzisz, masz urodziny, no to może ci pobłogosławię, bo już odmówiłem Honoracie i jakiemuś ziomkowi. E, zapamiętałem imię Honorata, bo od Honoraty brałem lekcję w podstawówce, nie? Ej, w ogóle kiedyś byłem, kurwa, takim uczniem, że wyobraźcie sobie, nie? Tak miałem napierdolone w głowie, że jak nie poszedłem do szkoły jeden dzień, to ja zapierdalałem przez pola do koleżanki, żeby przepisać wszystkie lekcje, nie? Każde słowo w zeszycie, żeby przepisać, tak jakby się na lekcji było. A przecież mogło mieć, można było mieć po prostu wyjebane, że nie byłem, to nie byłem, nie będę miał tego w zeszycie, nie? A ja taki pilny uczeń byłem, bo myślałem, że tak trzeba, nie? Tak zostałem wychowany. A, a później, jak byłem starszy, to też dzwoniłem do kolegi, że hej, jak, co było na polskim? No to mówi, że trzeba przeczytać czytankę od tej strony do tej, a na matematyce co było? I takie zadania. A dopiero w liceum to już miałem wypierdolone, nie? Że na przykład dwa tygodnie na wagarach i wypierdolone, co oni tam robili. Nikt się nie interesował takimi rzeczami już. <laughs> A kiedyś naprawdę taki byłem pilny uczeń.
Chciałbym tutaj dwóch kapitanów wyłonić. Będą to najsilniejsze dwie postacie, fizycznie najsilniejsze, sorry Olek, więc raczej będzie to Michu i Dominik. Jak na W F-ie po kolei będziecie wybierali.
Dwa, trzy. Dobra, Pola.
Michu, wygrałeś, wybierasz pierwszy, masz już pole.
Ty jesteś normalny, strzelasz sobie w kolano.
Chodź, mamuśka.
Yes!
No to Maja.
Olo, lecimy.
Daj, Karolina.
Kto wpadnie do basenu?
Przeciągamy linę. Jedna drużyna wpada do basenu, a druga wpada na materacę i jest sucha.
o! O, si, dobra, lecimy z tym.
Pierwsza konkurencja zapowiada się ciekawie.
Ej, to będzie fajne.
Od razu mocny wpad do basenu.
Głęboko wierzę w siłę tego, że mamy cztery osoby i damy sobie radę.
Ustalone zostało, że idę jako pierwsza.
Tak, widzimy, że drużyna przeciwna ustaliła sobie inną taktykę, bo Dominik jest na przodzie i zobaczymy, komu pójdzie lepiej.
To jest mega głupie naszym zdaniem, że Dominik idzie na przodu, bo jak wpadnie, no to już ich nic nie uratuje.
Tak. My tutaj mamy siłę.
Robimy coś takiego. Trzy, cztery. Luzujemy i robimy trzy kroki do przodu. Czyli tak, wtedy oni są zdezorientowani, puszczają, a my wtedy zapieramy się na maksa i robimy coś takiego. Trzymając linę, tak do tyłu się wychylamy.
Tak się kładziemy do tyłu. Ja pierdzielę, ej, stresuję się.
Ale się stresuję, no.
Ja jestem podjarany.
A czemu my wchodzi, wpadamy na trzy metry, a oni wpadają tam na metr?
Bo oni wpadną, a nie my.
Aha, tak.
Dokładnie.
Ja na przykład mega się cieszę, że będziemy w wodzie. Nie wiem, lubię po prostu ten żywioł. I jeszcze, że będę z Polą w wodzie, to już dopiero totalny koks. No.
Kto ostatni wyjdzie z tego basenu, wygrywa. Trzy, cztery, start!
Ej, dobra, ale to już jest dziwne, no bo tak, oni mają cztery osoby, e, a oni mają e, trzy osoby, ale dwóch facetów.
Pięć złotych.
Dziwne to jest. Bo nie wiem, czy oglądaliście Hejt Park. Tam pani powiedziała, jak jest życie, jak życie wygląda, jak się ta pani się nazywa?
Pięć złotych.
Środa? Hejt Park? Muszę znaleźć to.
Przykład Platon twierdził, że mamy trzy płcie w krainie Maradony, tradycyjnie od wielu, wielu.
To nie to.
Pewien sowiecki.
Tymczasem nie mamy ani jednej cechy, ani jednej, ani genetycznej, ani fizjologicznej, ani medycznej, która by jednoznacznie przestrzegała, która by jednoznacznie decydowała, kto jest kobietą, a kto jest mężczyzną.
A czy nie... Nie, jak to?
No nie ma takiej cechy, no nie ma. No możemy długo na ten temat rozmawiać.
Tak?
Nie ma, nie ma, nie ma, po prostu nie ma. Tymczasem nie mamy ani jednej cechy, nie mamy ani jednej cechy, ani jednej. Nie mamy ani jednej.
To będzie pięćdziesiąt złotych.
O nie, zapomniałam pieniędzy.
O, siostry Buczek.
To jak płacimy? A jaki dziś mamy dzień? Środa.
O Jezu.
Pięć złotych.
Zapraszamy do wody!
Jakie to jest dziwne. <laughs> Ta dramaturgia. <laughs> Ta pora, dramatyczne wejście do wody. Że wiecie, że oni się wcale tutaj dobrze nie bawią, ale udają, że się dobrze bawią, bo content.
Zapraszamy do wody!
To trzeba jakaś dramatyczną muzykę włączyć. Jaka jest dramatyczna pieśń? Dramatic music. Dramatic music.
Nie, jebać, nie znajdę tego. Ale chodzi tutaj, nie? Że ona tak... O, o, ojej.
Olek zgubił okulary. Ja sobie obtarłam jeszcze tyłek, bo w sumie zapieram się leżąc
Nie, nie, nie. Mi się wydaje, że dziwnie. To jest oczywiście Friza decyzja, niech on sobie robi jak chce, bo to jest jego program. Ale... Mm, tak... To musi być na dłuższą metę męczące. Nagrywać taki content i udawać codziennie, nie? Że coś, co cię nie cieszy, to cię cieszy. Coś, co cię nie smuci, masz to w piździe, to udajesz, że cię smuci, bo tak wypada dla contentu. Oni też nie są aktorami, więc to wygląda tak dziwnie trochę.
Pięć złotych.
Okej, na taki wypad do Hiszpanii to może być okej, fajna zabawa, ale tak, żeby rok coś takiego nagrywać, to to musi ryć banie. Mi by zryło, nie? Ale co kto lubi.
na tym. Ale bardzo się cieszymy, że nam się udało.
Nie.
Bardzo nie chciałam zamaczać włosów na początku, bo wiem, że to będzie najgorsza rzecz, bo będzie zimno w głowę.
Dzięki temu możemy wybrać dmuchańca teraz.
Dosłownie tutaj, gdzie stoję, Pola, dosłownie tutaj, gdzie stoję, jest podłoga
Tam dalej
Boże, Pola ma atak serca teraz.
wyżej.
jest podłoga, jest...
Tu jest metr. Pola, chodź metr. Tu jest podłoga wyżej.
Tam jest płycej. Chodźmy tam.
Tu jest
Czekaj, nie, nie, ja
Nie, powiem wam, jeżeli... mam nadzieję, że ona sama tego nie wymyśliła, że to może Friz jej kazał, nie? Że weź Pola, rób dramatycznie. Bo ona była naprawdę ciekawą osobą, ta Pola, na początku. Wydawała się fajna. Kurwa, mogliby jej wyświadczyć przysługę i ją wyjebać. Niech ona idzie swoją drogą i zachowa, kurwa, rozum i godność człowieka. Nie. No tak mi się wydaje, że ona gdzieś będzie tego żałować. No chyba, że to tak kilka odcinków tylko tak będzie udawała, później na przykład jakby wygrała, to żeby była sobą. Albo przynajmniej trochę sobą. Bo przecież w poprzednim odcinku normalnie wchodziła chyba do oceanu czy coś takiego.
ja się nie